Poniedziałek, dziewiętnastego czerwca, witam Państwa. W dzisiejszym teledzienniku między innymi na temat oceny wojewody radomskiego dokonanej podczas obrad Sejmiku Samorządowego, na temat tworzonej w Radomiu Policji Pracy. Poinformujemy też o jubileuszu Resursy. Sejmik Samorządowy Województwa Radomskiego wydał dziś pozytywną opinię o dotychczasowej pracy wojewody radomskiego Zbigniewa Kuźmiuka.
Przedsiębiorstwa mocnej spółki giełdowej.
Przy jednym głosie wstrzymującym delegaci Sejmiku Samorządowego pozytywnie zaopiniowali działalność administracji wojewódzkiej i wojewody radomskiego Zbigniewa Kuźmiuka. Podczas dzisiejszej sesji Sejmiku wojewoda przedstawił raport o stanie województwa. Mówił o takich barierach hamujących rozwój, jak wysokie bezrobocie, niska średnia płaca czy słabe zainteresowanie inwestorów naszym województwem, których odstraszają między innymi zbyt wysokie ceny nośników energii. Atrakcjami województwa radomskiego są między innymi bliskość Warszawy i wykwalifikowana kadra. Podczas sesji wybrano też członków Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Kurator oświaty przedstawił informacje o przygotowaniach samorządów i kuratorium do przejęcia szkół.
Biuro Prasowe Konfederacji Polski Niepodległej informuje, że dwudziestego pierwszego czerwca przebywać będzie w Radomiu lider tej partii Leszek Moczulski. Otwarte spotkanie z Leszkiem Moczulskim odbędzie się w Klubie Inteligencji Katolickiej o godzinie dziewiętnastej piętnaście. Przy Wojewódzkim Urzędzie Pracy utworzona zostanie od pierwszego lipca Policja Pracy. Policja ta przeciwdziałać będzie zjawisku zatrudniania na czarno.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra pracy od pierwszego lipca przy wojewódzkich urzędach pracy utworzone zostaną specjalne wydziały tak zwanej Policji Pracy. W Radomiu w Policji Pracy zatrudnionych będzie osiem osób. Wydział ten współpracować ma z Policją, Izbą Skarbową i Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. Policja Pracy będzie kontrolować pracodawców i bezrobotnych. Pracownicy urzędu sprawdzać będą, czy osoby zatrudnione w firmach mają podpisane umowy o pracę. W razie odkrycia nieprawidłowości kontrolerzy będą mieć prawo nakładania kar pieniężnych na nieuczciwych pracodawców. Bezrobotnym zatrudnianym na czarno zostanie odebrane prawo otrzymywania zasiłku. Policja Pracy wyruszy w teren prawdopodobnie już pod koniec lipca, gdyż około miesiąca potrwa załatwianie formalności związanych z tworzeniem wydziału.
Wojewódzki Ośrodek Kultury i Sztuki Resursa przygotowuje się do obchodów dwudziestolecia działalności. Z tej okazji ta zasłużona radomska placówka przygotowała szereg imprez.
Mija dwadzieścia lat działalności wojewódzkiej Ośrodka Kultury i Sztuki Resursa. Resursa jest kontynuatorem w swojej działalności Wojewódzkiego Domu Kultury. dwudziestego drugiego zapraszamy na otwarcie wystawy, która będzie poświęcona ukazaniu dorobku kulturowego działalności Wojewódzkiego Domu Kultury. Jednocześnie zapraszamy na koncert galowy, w którym pokażemy zespoły taneczne z Pałacu Młodzieży, z którym Resursa współpracuje.
Niewątpliwą atrakcją w programie jubileuszowych imprez będzie trzydniowa wystawa i giełda roślin doniczkowych, rozpoczynająca się w najbliższy czwartek o godzinie jedenastej.
Gospodarstwo Ogrodnicze Tomaszewski przywiezie ze sobą setki gatunków roślin doniczkowych, roślin kwitnących i ozdobnych z liści. Będzie je można oglądać przez trzy dni w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej, w czwartek, w piątek i w sobotę. Będą to rośliny pochodzące głównie z krajów Ameryki Środkowej, Kostaryki i Gwatemali. Wśród nich wiele nowości, na przykład Cycas revoluta, Nolina. Są to złoci medaliści Polagry dziewięćdziesiąt cztery.
Przepraszamy Państwa za błędne podanie nazwiska jednego z laureatów nagrody Radomianin Roku dziewięćdziesiąt cztery. Wśród wyróżnionych znalazł się Marian Szczerek, wicedyrektor Instytutu Technologii i Eksploatacji Wyższej Szkoły Inżynierskiej w Radomiu. Na mocy porozumienia podpisanego pomiędzy wojewodą radomskim a Radomską Izbą Turystyczną zainaugurowano dzisiaj działalność Wojewódzkiego Ośrodka Informacji Turystycznej. Ośrodek mieści się w Biurze Usług Turystycznych Harctur przy ulicy Sienkiewicza.
Każda osoba zainteresowana wyjazdem może uzyskać w ośrodku informacje dotyczące zarówno oferty poszczególnych biur podróży, jak również miejsc, które warto zwiedzić, warunków i cen pobytu w przypadku indywidualnego wyjazdu. Zakres informacji obejmuje turystykę krajową i zagraniczną.
Brak informacji turystycznej powoduje bieganinę po biurach turystycznych, pytanie się, trzeba przejść pięć siedem biur turystycznych, aby wybrać odpowiedni dla siebie produkt turystyczny.
Przedstawiciele biur podróży podkreślają, że powstanie ośrodka umożliwi nareszcie promocję naszego regionu poprzez informacje przeznaczone dla biur zajmujących się tak zwaną turystyką przyjazdową. We współpracy z Urzędem Wojewódzkim powstanie informator turystyczny zawierający pełną informację o Radomiu i województwie. Przedstawiciel P T T K poinformował, że ośrodek otrzyma komputerowy wykaz wszystkich szlaków turystycznych. Czy informacja udzielania w ośrodku informacji turystycznej będzie obiektywna, czy macie na przykład obawy o promowanie jednego biura kosztem drugiego?
No, dzisiaj pierwszy dzień funkcjonowania tej informacji, trudno nam to ocenić, ale według założeń y, ta informacja ma być obiektywna, nie promująca żadnego z biur podróży, tylko po prostu służąca klientowi i mało tego przygotowująca na nasze potrzeby również określonej oferty w zakresie turystyki przyjazdowej.
Radomska Orkiestra Kameralna zainaugurowała swoją działalność koncertem, który odbył się w Teatrze Powszechnym imienia Jana Kochanowskiego. Wykonano utwory Mozarta, Vivaldiego i Twardowskiego. Szefem orkiestry jest Stanisław Bawor. Ukonstytuował się Komitet Odnowy Zabytków Cmentarza Rzymskokatolickiego przy ulicy Limanowskiego. Na piątkowym spotkaniu członków komitetu dyskutowano między innymi o odtworzeniu Anioła Ciszy, zabytkowej rzeźby, która została skradziona w ubiegłym roku.
Ukonstytuował się Społeczny Komitet Ochrony Zabytków Cmentarza Rzymskokatolickiego przy ulicy Limanowskiego. Przewodniczącym zarządu został Jerzy Stępkowski, wiceprzewodniczącymi Anna Nowacka-Dudowa i Maria Lipińska-Grodzieńska, której dziadek jako pierwszy sporządził przed kilkudziesięcioma laty dokumentację cmentarza. Komitet będzie przeciwdziałał dewastacji cmentarza, a także zajmował się zbieraniem funduszy na rekonstrukcję pomników nagrobkowych. Pierwsza sprawa, którą zamierza się zająć, to odtworzenie skradzionej rzeźby Anioła Ciszy. Ogłoszono konkurs na koncepcję i projekt tego pomnika. Nie ustalono ostatecznie, czy będzie to wierna kopia, czy rzeźba inspirowana tą ukradzioną. Na razie w miejscu pomnika stoi tablica z numerem konta, na które można wpłacać pieniądze.
Wydział Ochrony Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miejskiego w Radomiu przypomina wszystkim zainteresowanym, że termin składania wniosków w sprawie uzyskania środków finansowych w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym z Gminnego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej upływa z dniem trzydziestego września bieżącego roku. Bliższe informacje można uzyskać pod numerem telefonu dwieście trzydzieści trzy pięćdziesiąt cztery i dwieście trzydzieści dziewięć zero dziewięć. Dzisiaj uczniom ze Szkoły Podstawowej numer dwanaście w Radomiu przekazano dary. Ofiarodawcami są członkowie Partii Republikanie oraz Szkolnego Koła P C K przy Technikum Ogrodniczym.
Szkoła Podstawowa numer dwanaście w Radomiu jest szkołą specjalną. Uczniami są dzieci o różnym stopniu upośledzenia umysłowego, wywodzącymi się z różnych środowisk. Dla najbardziej potrzebujących zorganizowano zbiórkę pieniędzy, z których zakupiono zabawki, książki, przybory do pisania oraz ubrania i obuwie.
Szkolne koło P C K, które działa przy Technikum Ogrodniczym, chciało po prostu zająć się dziećmi, które potrzebują pomocy. Tu dowiedzieliśmy się, że jest nowa szkoła, która <clears throat> dba o swoich podopiecznych, no ale oczywiście nie może sprostać wszystkim potrzebom. W związku z tym młodzież Technikum Ogrodniczego przeprowadziła zbiórkę książek, zabawek.
I przyjechaliśmy do tej szkoły, jak się okazało, trafiliśmy w dziesiątkę, bo dzieci były zadowolone. Młodzież również była zadowolona, ponieważ pomogła tym, którzy potrzebowali.
Telewizja Dami dziękuję panu Adamowi Hrabiemu, właścicielowi firmy Eprom, za pomoc we wczorajszej emisji meczu pomiędzy Legią Warszawa a G K S-em Katowice. Transmisja meczu była możliwa dzięki udostępnionemu nam przez firmę Eprom dekoderowi. A teraz pora na filmowe informacje sportowe.
W przedostatniej kolejce trzeciej ligi piłkarze radomskiej Broni przegrali w Skarżysku z Granatem jeden do dwóch. Prowadzenie dla Radomian zdobył w trzydziestej drugiej minucie Wojciech Pawłowski. Gole dla zwycięzców strzelali Berus w trzydziestej trzeciej minucie i Wawrzyńczak z rzutu karnego w sześćdziesiątej piątej minucie. Po zwycięstwie dwa do jednego nad Bukowią awans do drugiej ligi wywalczyli piłkarze K S Z O Ostrowiec. Broń pozostała na czternastej pozycji. Jakub Fijałkowski z Radomia Akademii zwyciężył w biegu memoriałowym na dystansie trzech tysięcy metrów podczas rozegranego w Warszawie czterdziestego pierwszego memoriału Janusza Kusocińskiego. Czas zwycięzcy osiem minut siedemnaście sekund i osiem setnych sekundy. Z okazji czterdziestopięciolecia Polskiego Związku Motorowego oraz trzydziestopięciolecia kartingu w Polsce na kartodromie Automobil Klubu Radomskiego zorganizowano ciekawą imprezę sportowo-rekreacyjną uświetniającą obchody. Głównym punktem zawodów był wyścig o memoriał Ludwika Gliba w kartingowej kategorii Młodzik zero jeden, który wygrał Rafał Jackiewicz z Automobil Klubu Rzemieślnik. Rozegrany w tej samej klasie bieg o Puchar P Z M O T wygrał Krzysztof Bryzek, reprezentujący Automobil Klub Wielkopolski. W najciekawszym wyścigu kategorii Młodzik zero dwa o Puchar Wojewody Radomskiego ponownie zwyciężył Bryzek. Puchar P Z M O T w klasie młodzieżowej wywalczył kolejny Wielkopolanin Marek Nyćkowiak. W handicapowym wyścigu motocykli o pojemności silnika pięćdziesiąt i osiemdziesiąt centymetrów sześciennych zwyciężył Jarosław Wiśniewski z Pioniera Lublin.
Już jutro o godzinie dziesiątej na lotnisku w Piastowie nastąpi uroczyste otwarcie Mistrzostw Polski w akrobacji samolotowej. Wszystkich sympatyków podniebnych ewolucji zapraszamy do oglądania kroniki mistrzostw codziennie o godzinie dwudziestej piętnaście. Jeszcze informacje z kroniki policyjnej. Z soboty na niedzielę z trzeciego piętra budynku mieszkalnego wypadła siedemnastoletnia dziewczyna. W wyniku wypadku doznała ona ogólnych potłuczeń ciała. Z informacji policyjnych wynika, że dziewczyna znajdowała się w stanie upojenia alkoholowego. Zachodzi podejrzenie, że sprawcą wypadku mógł być dwudziestoośmioletni mężczyzna, który przebywał w tym czasie w miejscu, gdzie doszło do tragedii. Podejrzany przebywa obecnie w izbie wytrzeźwień. Dzisiaj natomiast przy ulicy Żeromskiego wypadł z okna dziewiętnastoletni chłopiec, którego w stanie ciężkim przewieziono na oddział chirurgii Szpitala Wojewódzkiego w Radomiu. To wszystko w dzisiejszym teledzienniku. Zapraszam Państwa do oglądania nas jutro. Do widzenia.